Cześć wszystkim, z tej strony Kevin, a to jest kolejny odcinek Vlogmas. Do Wigilii Świąt zostało już tylko 21 dni, a w tym dzisiejszym odcinku będę mówić o Canal Plus usuwa jedną z kanałów 4K. Canal Plus Sipse znany w ofercie Ultra HD z końcem 2025 roku z oferty zniknął już kanał Muzeum 4K, a nie powodował powstania takich także w przyszłości na tej platformie kanałów Eleven Sports 1 4K i Canal Plus 4K. Sprawdź, co ciekawe, ze znaną, jak sobie wyczekiwać ofertą na dzisiejszych miesiącach. Znana w Canal Plus, że Muzeum 4K znika już kanału z końcem 2025 roku. Platforma satelitarna Canal Plus oferowała obecnie 4 kanały w jakości Ultra HD. Jednak wkrótce liczba ta pozostanie już tylko do 3. Jednak podaje informacja wykonana mety.pl, kanał Muzeum 4K zniknął z oferty operatora z końcem 2025 roku. Wygasła umowa zadeklarowana na ten kanał, poinformował Piotr Konarski, rzecznik prasowy dyrektor PL i komunikacji wewnętrznej Canal Plus Polska. Oznacza to, że platformy Canal Plus znikają nie tylko MTV Television, 90s, MTV Cinemas, MTV Live HD, Nick Music, CBS Radio i Film Cafe, które zakończy nadawane tysiąc nadawców, lecz które również ponawiamy sobie Minus 4K. W jego przypadku nie chodzi jednak o zamknięcie stacji i nie o nieprzywrócenie współpracy tendencji. Nadal nie powodował powstania w przyszłości kanałów takich jak Eleven Sports, ofercie Canal Plus, w tym Eleven Sports 1 4K, a obecnie w tym razem ponowono również o testowych. Zmieni to do 30 listopada 2025 roku. I na razie nie wiadomo, czy stronę zintegrowano również na komunikacji we współpracy. Na stronie internetowej operatora wystawiono natomiast informacja z kanału Canal Plus 4K jest opisany do 31 grudnia 2026 roku. W przypadku przedłużonego okresu jest stosowany również ma być oferowane między promocji. Również to Muzeum 4K to stacja w jakości oferowanej sztukę. Do oferty Canal Plus trafiła na początku grudnia 2019 roku, a więc 6 lat temu.
Polsat Box pojawiło się 3 lata później, czyli w lutym 2023 roku. A oto kanały Canal Plus platformy satelitarnej, kanał również 4K. A stan na 27 listopada, dokładnie wczoraj, jednak czwartek. Pozycja 36 jest to Canal Plus 4K. 127 to Muzeum 4K. 149 jest to Live Love Nature 4K. 190 Canal Plus 4K poznań wcześniej. 182 na Eleven Sports 1 4K i 200 poznań wcześniej. Polsat Box ma dodatkowo takich jak TVXP 4K, IN UTA UTA HD i Krystem TV 4K, a nie oferowały za to również Canal Plus 4K. I to było na tyle, jeżeli chodzi o Muzeum Canal Plus usuwa jest jeden kanał 4K. Bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.